Siądźcie proszę, dzisiaj kilka słów o Eucharystii. Najpierw musimy przenieść się w trzynasty wiek, czas życiorysów dwóch wielkich świętych, świętego Franciszka, świętego Dominika, wielu innych świętych też, ale zapamiętajmy świętego Franciszka. Mamy rok tysiąc dwieście piętnasty, pojawia nam się na horyzoncie historii Kościoła Sobór Laterański czwarty. Na tym soborze jest ustanowiony między innymi dogmat, który mówi, że Jezus jest obecny na Eucharystii pod postacią chleba i wina, to znaczy, zresztą o tym też pisze w swoim napomnieniu już w pierwszym, zatytułowanym Ciało Pańskie święty Franciszek, że podobnie jak apostołowie zmagali się z materią, to znaczy podobnie jak apostołowie widzieli Jezusa, podobnie jak apostołowie z Nim rozmawiali, ale oczyma wiary dostrzegali kogoś więcej, tak my również patrząc na ciało i na, i na chleb i na wino, wierzymy oczyma wiary, że jest tam obecny prawdziwy i żywy Bóg. I w tysiąc dwieście piętnastym roku Sobór Laterański czwarty uchwala taki dogmat właśnie, że Bóg jest obecny pod postacią chleba i wina w swoim ciele i w swojej krwi. To jest dość istotne, kiedy dogmaty się ustanawia. Najczęściej dogmaty są odpowiedziami na próby wiary albo na jakieś herezje, które są obecne w Kościele. Na żaden dogmat w najbliższym czasie się nie zapowiada, bo chyba już naprawdę, jeżeli chodzi o kopalnię herezji, to ludzkość wydaje się, że naprawdę ją wyczerpała. Albo na, ustala się dogmat ze względu na jakąś nadzwyczajną okoliczność. Biorąc pod uwagę, o czym pisze święty Franciszek, jak wcześniej traktowany był Najświętszy Sakrament, zresztą podobne ruchy do ruchów franciszkańskiego, które chodziły o charakterze żebraczym i głosiły Słowo Boże, wykluczały między innymi realną obecność Chrystusa w Eucharystii. Więc pewnie na, na tą atmosferę, która wtedy była, Sobór Laterański czwarty ustanawia ten dogmat. Otóż niespełna pięćdziesiąt lat później pojawia nam się na horyzoncie przełożona Norbertanek błogosławiona Julianna z Monte Cornillon. Otóż miała ta siostra zakonna takie wizje Chrystusa, który prosił o ustanowienie oddzielnego święta, które byłoby ku czci Jego Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej. Zazwyczaj, kiedy Jezus prosi o ustanowienie jakiegoś święta, jest to związane z jakimś, możemy powiedzieć, deficytem, brakiem, z jakąś odpowiedzią na potrzeby wiernych.
Ojca Maksymiliana serdecznie pozdrawiam. Na, z jakimś, z odpowiedzią na, na potrzeby wiernych i biskup Robert zatwierdza to święto w swojej diecezji, a potem się zaczynają, zaczynają się trudności. No, błogosławioną Juliannę posądzili o herezję, więc, te, więc to święto wchodzi do kościoła, następnie ono, ono wychodzi z kościoła, nie jest obowiązujące, potem na nowo wraca i w, już w trzynastym, przełomie trzynastego czternastego wieku jest obecne w całym kościele. Między innymi na potwierdzeniu objawień i konieczności wprowadzenia tego święta do kościoła wydarzył się cud eucharystyczny w, miejsc- w miejscowości Bolsena. Zresztą to jest też ciekawe, że niesie się tam na procesji Bożego Ciała, nie tak jak u nas w Polsce, zakonsekrowaną hostię, ciało pańskie, ale niesie się korporał, na którym z ciała pańskiego sączyła się prawdziwa krew, czyli tu niesie się relikwię krwi Chrystusa. <clears throat> Uroczystość Bożego Ciała ma właściwie trzy takie wymiary. Pierwsza kwestia, ma ono, ono zostało ustanowione ze względu na, na panoszące się herezję, czyli jako odpowiedź na błędne nauczanie Kościoła. Drugi powód, dla którego ustanowiono uroczystość Bożego Ciała, jest związana z, ze świętokradztwami, które miały miejsce w związku z, ze świętymi postaciami. I trzeci powód to jest, to jest uczczenie ciała i krwi pańskiej i od samego początku ta uroczystość ma charakter dziękczynny i radosny. Po prostu cieszymy się tym, że możemy przyjmować ciało Chrystusa do swojego serca. <clears throat> Wszystkie trzy te powody są dzisiaj równie aktualne. Może nie mamy do czynienia z taką masą, dzięki Bogu, jakiejś profanacji Najświętszego Sakramentu, chociaż kto wie, czy ludzie żyjący w grzechu ciężkim coraz częściej nie przyjmują Chrystusa, nie troszcząc się o stan łaski. Czym jest przyjęcie świętokradzkiej Komunii Świętej? Możemy sobie to bardzo łatwo zobrazować. No teraz uwaga, nie będzie przyjemnie. Osoby o takim bardziej wrażliwym uchu proszę, aby tego nie słuchały. <laughs> Oczywiście tak się nie da. A czym, czym jest takiego świętokradzka Komunia Święta? Jak to zobrazować, żeby człowiek miał już dość? Otóż to mniej więcej tak, jakby ci ktoś prosto w twarz splunął. I tak jakbyś Panu Bogu splunął, czy splunęła prosto w twarz. Innymi słowy, absolutny brak szacunku, poniżenia, arogancji, bezczelności, który się dokonuje w, w, podczas przyjmowania Komunii Świętej, świętokradzkiej. I myślę, że niestety spora część społeczeństwa, lekceważąc stan łaski uświęcającej, dokonuje tego typu aktów yy, świętokradzkich. Czy ludzie wierzą w to, że tu jest ciało i krew Chrystusa? Czy to święto jest aktualne? Jest prosta sprawa. Jeżeli ludzie wierzący, katolicy wierzą, że tu jest prawdziwy Bóg, to dlaczego nie pragną, nie łakną, nie ustawiają się w kolejkach, nie tłoczą się w kościołach?
Nie wierzą, nie dowierzają. Pokolenie, które uczę teraz w szkole średniej, piętnasto-szesnastolatkowie, jakbyście zrobili taki test, to popytajcie w swoich rodzinach, ale tak szczerze zapytajcie, czy wierzysz naprawdę, że tu jest obecny Bóg w swoim ciele i w swojej krwi, Jego ciało? Możecie być zaskoczeni wynikami tej rodzinnej ankiety. Czy naprawdę w to wierzysz? Nie, czy to jest tak wyuczone, tylko czy jesteś przekonany o tym. Absolutnie. To jest Jego ciało. Realne, tak jak nasze ciało. No i ten charakter dziękczynny, taki manifestujący naszą wiarę, odróżniający nas, oczywiście też jest obecny. Pozwólcie, że na chwileczkę przejdę do ołtarza. Będę już powoli kończył, ale chciałbym, żeby w pamięci wam właśnie został ten element dzisiejszego kazania, tutaj wspomagany tym światłem mocnym. Otóż pod spodem jest kielich, jest patena, na której jest ciało pańskie, jest też taki ręcznik, on się nazywa puryfikaterz, taki materiał, na którym kładziemy ciało pańskie, się nazywa korporał, czyli żeby Chrystus nie leżał na jakimś obrusie, mimo tego, że białym, ale jeszcze jest na szczególnym materiale. To wszystko jest pod spodem i to wszystko jest przykryte taką serwetą, takim małym, nie wiem, obrusem, jak, jak zwał, tak zwał. W kościele mówimy na to welon. Z czym nam się kojarzy welon? No otóż welon, no różnie nam się kojarzy. Mi jednak welon najbardziej kojarzy się no właśnie z tym welonem, pewnie dlatego, że jestem księdzem, a drugie to mi się kojarzy z panną młodą. Niekoniecznie z młodą panną, ale z panną młodą welon. Coraz mniej tych welonów jest faktycznie na ślubach, a już yy, dawno nie widziałem panny młodej, która miałaby twarz przykrytą welonem. Zazwyczaj jak już jesteś tam przypięty z tyłu, nie? Nie wiem, czy, czy kojarzycie gdzieś pannę młodą z welonem na twarzy. Rzadko. Rzadko. Ale co ma welon za zadanie? Welon wytwarza pewną atmosferę tajemnicy. Zresztą właśnie tak też jest, że kiedy panna młoda podchodziła z tym welonem, to potem ta rąbek tajemnicy, ona w całej krasie rozpromieniona, ukochana, uśmiechnięta, rozkochana w swoim narzeczonym, nowym mężu, ona po prostu, on mógł ją zobaczyć. I podobne zadanie ma też ten welon, który w wielu kościołach już nie jest stosowany. U nas na Akademickiej celowo go stosujemy. Jakie on ma zadanie? Otóż i tak spróbujmy spoglądać na Eucharystię i myślę, że to wam już do końca życia zostanie, że kiedy ołtarz jest pusty, ministrant przynosi kielich zakryty welonem, który kryje pod sobą jedną z największych tajemnic ludzkości.
Kiedy zaczniemy rozkładać kielich, odkrywać welon, rozpocznie się odkrywanie rąbka niezwykłej tajemnicy aż do tego momentu, kiedy kapłan podniesie zakonsekrowane ciało i powie, że to jest ciało Chrystusa, to jest Jego ciało. Kiedy podniesie kielich z winem zakonsekrowanym, które będzie Jego prawdziwą krwią. Szczyt tajemnicy, który uwieńczymy słowem: oto wielka tajemnica naszej wiary. I próżno tutaj logicznych jakichś wytłumaczeń szukać tej tajemnicy. Jest to dar łaski, dar wiary. Albo się w to wierzy, albo trzeba do tej wiary dochodzić, prosić, rozmawiać, szukać. Chrystus da tę łaskę, że uwierzysz, że to, co się dzieje na ołtarzu, to jest, można powiedzieć, serce Chrystusa, który daje się już bardziej dać nie może. I kończąc już tę, tę tajemnicę, ten rąbek tajemnicy, który właśnie tu na chwileczkę odkryliśmy, ale właściwie jeszcze nie, dwie rzeczy. Pierwsza sprawa to, nie wiem, czy pamiętacie takie słowa, aha, nie tak dawno na Akademickiej mówiłem o tym, że Eucharystia jest tą samą ofiarą Chrystusa na krzyżu, czyli innymi słowy, kiedy my tu przychodzimy i teraz patrzymy, to tak jakby całe Jupitery świata była skierowane na krzyż Chrystusa, na którym On umiera. Tym jest Eucharystia, która się dokonuje teraz, w której uczestniczymy. Jesteśmy jak Jan i Maryja stojący pod krzyżem. I tam padają niezwykłe słowa. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Czy, czy jest większy gest miłości od gestu przebaczenia? Kiedy będziecie spoglądać na Chrystusa na ołtarzu, no to wszystko, co tu się będzie dokonywało. Kiedy będę ukazywał Jego najświętsze postacie, Jezus ciągle wstawia się za nami. Nasze winy nas obciążają, a Jezus mówi: przebacz im, Ojcze, bo nie wiedzą, co czynią. Ich tak bardzo kocham, że Jezus permanentnie wyprasza dla nas miłosierdzie. Cały czas. Z taką, nie wiem, taki miałem obraz dzisiaj, myśląc o, o tych słowach Jezusa na krzyżu, które uobecniają się na Eucharystii, że kiedy Jezus mówi: przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią, kiedy już w momencie, kiedy umiera i ludzie, jeszcze się wstawia za ludźmi, za swoimi oprawcami, miałem taki obraz, aby Chrystusowi łezka leciała z miłości i mówi: przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. I druga sprawa to zostajmy jeszcze w tej, w tej sytuacji, tak jak tu mamy teraz. Przez chwileczkę niech to jeszcze będzie kielich, a potem poproszę Piotra, żeby go odniósł, będzie modlitwa wiernych i potem znowu wrócimy na ołtarz. Gdybyście zechcieli tak się zapatrzeć i tak wewnętrznie w sercu zdumieć tą tajemnicą, która zostanie przed nami odsłonięta za, no, za, za kilka minut dosłownie, że jesteśmy w sytuacji niezwykłej, że Bóg pozwala nam zobaczyć, jakby wejść za kulisy swojej miłości.
Że to, co się będzie działo na ołtarzu, nie jest odgrywanym spektaklem, ale jest rzeczywistością, która się teraz dzieje, w tym momencie, na naszych oczach. I kiedy On nam daje swoje ciało, co to znaczy dać komuś swoje ciało, oddać swoje ciało komuś? Kiedy On nam daje swoją krew, która pozwala nam żyć Jego życiem, to nie jest tylko dogmat, ani jakaś wyuczona prawda katechizmowa, ale na naszych oczach dokonuje się cały realizm słów, które przed chwileczką usłyszeliśmy w Ewangelii Świętego Jana.